Mam nadzieję, że twój plan wypali.
Winona przyniosła mi wiadomość. Co to za nagły wypadek? Jak mogę pomóc?
Opal przyniosła mi list od ciebie, Twilight. Coś strasznego się stało?
Dobrze, że właśnie kąpałam Gamiego i zobaczyłam wiadomość od ciebie, że coś się stało.
Co one tu robią?
One tu robią? Przepraszam, naprawdę nie wiedziałam, co zrobić, żeby was pogodzić. A ten nagły wypadek to problem przyjaźni. Waszej. Skoro nie było wypadku, to ja czekam na wasze przeprosiny.
Na przeprosiny?
Co? Dlaczego ja mam cię przepraszać, kiedy to była wina Rarity?
O czym ty w ogóle mówisz? To przez Applejack statek zatonął. Zostałyśmy na środku oceanu.
A! Czy ktoś mi wreszcie powie, jak stamtąd wróciłyście?
No, może to nie był sam środek oceanu.
Tak czy owak, nie podoba mi się to, że zostałam wkręcona w przyjście tutaj.
Przynajmniej w tym się zgadzamy.
Tak! Każda z was ma inne spojrzenie na to, dlaczego statek się przewrócił i kto jest winny. Ale wsiądźcie ze mną do łodzi i pokażę wam, co się stało.
Cóż, nie żebym miała wątpliwości, ale dla wszystkich będzie lepiej, jak zobaczą, czyja była wina.
Wreszcie się przekonamy, czyja wersja zdarzeń była prawdziwa.
I bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że się nie mylisz. <laughs> Nie wiem, czego tam szukasz, ale oby się szybko znalazło.
Nie martw się, Spike. Sytuację mam pod kontrolą. Choć wasze historie się bardzo różniły, to miały jeden wspólny element. Kanapki z ogórkiem. Do 100 ogryzków! Co to w ogóle ma do rzeczy?
I dlaczego wrzuciłaś do wody taką dobrą kanapkę?
Wspominałyście też o bąbelkach w wodzie. I o fali. Ogórek jest to ulubiony pokarm trójrogiego bajnipa. Bąbelki, a następnie fala, pojawiają się wtedy, gdy stwór wypływa na powierzchnię. Więc my zwabiłyśmy trójrogiego... Jak mu tam?
Moimi kanapkami z ogórkiem?
To brzmi jak ściema.
Jak się masz, Bajnipie?
Więc to jest...
Trójrogi Bajnip, któremu jest przykro, że przypadkiem przewrócił wasz statek, prawda?
Chwila! To sztorm nie miał nic wspólnego z wypadkiem?
Nie.
No dobrze, nawet jeśli Bajnip jest odpowiedzialny za zatopienie statku, to i tak nie usprawiedliwia zachowania co po niektórych.
Mojego? A co z tobą i Pinkie Pie?
Pff, że ja?
To też chyba mogę wyjaśnić. Każda z was skupiła się na tym, żeby przygotować niespodziankę dwóm pozostałym i nie zauważyła, że przyjaciółki robią to samo. Chwila, moment. Ty wzięłaś te gry i gadżety? Dla nas?
Oczywiście! Pomyślałam, że na rejsie będzie mnóstwo czasu na niemądre i śmieszne zabawy.
A ja po prostu chciałam was uhonorować czymś eleganckim i wykwintnym.
A ja chciałam zorganizować dla was morską super przygodę, bo to by było dla was coś zupełnie nowego.
A! Jakież to urocze. Zadałyście sobie tyle trudu.
Ale nie aż tyle, co ty przygotowując te wszystkie delicje. I ty z tymi grami. To jest dla nas lekcja, że nawet bliscy przyjaciele muszą pracować nad komunikacją.
Jest coś, co chciałabym wam zakomunikować natychmiast. Jesteście najlepszymi przyjaciółkami, jakie można mieć!
O, nie kłóćmy się nigdy więcej.
Nie ma sprawy.
Masz rację!
<laughs> No dobra, ty wielgasie, chodź na misiaka.
Dawaj, Bajnipie, teraz twoja kolej!
Jedno jest pewne, Spike. Nie ma to jak wykwintne, przygodowe, morskie przyjęcia, żeby fajnie spędzić czas.
Słuszne słowa!